Zapraszam na wieczornego reading vloga, podczas którego czytałam Zmierzch. Ale zanim usiadłam do książki, zrobiłam sobie zimową herbatę. Kocham po prostu te zimowe herbatki i różnego rodzaju inne zimowe napoje. Po prostu czekam zawsze na ten moment cały rok i celebruję te momenty, jak tylko się da. I czy Wy w ogóle widzicie ten kubek? Ja uważam, że to jest najpiękniejszy kubek na świecie, serio. To jest mój ulubiony typ kubków i jeszcze on ma aż 580 ml, więc no lepiej się nie da. No i zrobiłam sobie klimacik, świeczki, kominek na telewizorze i zasiadłam do czytania. I powiem Wam, że to było moje pierwsze zetknięcie z książką Zmierzch. Ja całe życie oglądałam filmy, znam je praktycznie na pamięć, ale książki nigdy nie czytałam i w tym roku nadszedł ten moment. I mimo że ja wiedziałam, czego ja się spodziewam, że ta książka ma 20 lat, że ona będzie cringe'owa, no sam film jest w ogóle cringe'owy, więc z czegoś to się musiało wziąć. I powiem Wam, że mimo tego bawię się świetnie podczas czytania tej książki. Ja się po prostu śmieję z tego, co tam się dzieje, co oni mówią, jak te dialogi są poprowadzone. No mnie to już po prostu bawi, bo ja miałam takie nastawienie właśnie do tej książki, wiedziałam, czego mam się spodziewać, więc ja nie jestem zawiedziona. Ja się bawię bardzo dobrze, śmieję się, w ogóle bardzo szybko mi się to czyta, co w ogóle mnie zaskoczyło, bo myślałam, że będę się przez to męczyć, a tak wcale nie jest, więc myślę, że to i tak była dobra decyzja, że po tylu latach sięgnęłam po tę książkę i może w przyszłości też będę kontynuować w ogóle tą serię. No i tego wieczoru za wiele nie poczytałam, bo tak naprawdę, no jak teraz widzicie, godzinę 14 minut z zegarkiem w ręku i podczas tego czasu właśnie 84 strony udało mi się przeczytać. No i to by było na tyle. Dajcie znać, czy Wy czytaliście Zmierzch i jakie macie zdanie na temat tej książki.